Jest wcześnie rano, ale pytamy szefa kuchni, co głodny atarowiec może dzisiaj przekąsić. I nie tylko dzisiaj.
No, polecamy zdecydowanie jako danie główne Gretony. To jest wydanie kolekcjonerskie.
Czy to jest może ta gra, która wczoraj wygrała i dostała Pixel Awards?
Dokładnie tak, to jest ta gra. Wersja pełna składa się z kartridża, ale również jest pendrive, który można uruchomić pod emulatorem w P C, ewentualnie w konsolce Atari czterysta Mini. No to to jest bestseller tego wydarzenia, ale również jeżeli ktoś lubi pograć sobie w stare hity, Nocne Retrogranie to jest pierwsza część kolekcji zawierająca, no tu nie będzie pewnie tego widać, yy, dziewięć gier takich jak Magia Kryształu, Hans Kloss, Mózg Procesor, Robbo, Misja, Fred, czyli same znane tytuły. To jest również, również kartridż. Ale oprócz tego z gier już, które jakiś czas są na rynku, Albert, zdecydowanie, grafika jak na Amidze, przepięknie, przepiękna, kolorowa. Jeżeli ktoś lubi gry platformówki The Rescue Expedition, to jest coś w stylu gry Aztec, bardzo fajna.
No i dodajmy, że jest to jedna z niewielu gier w hi-resie zrobiona na Atari.
Tak, i dodatkowo jest jeszcze kolor tam dodany, więc to jest już no, osiągnięcie bardzo duże.
Pozdrawiamy, Gork.
No, z, z, ze starych tekstówek zero siedem Zgłoś się, też bardzo fajna przygoda, ewentualnie Adam is Me. Teraz podczas imprezy do każdej gry w wersji z klockami Lego, z których można złożyć robocika, bohatera gry, dokładamy gratis koszulkę. Oferta ważna do wyczerpania zapasów.
Dobrze, Jurku, a coś z takich bardziej tradycyjnych rzeczy, no tak dla przypomnienia tym, którzy tak nie do końca kojarzą cały asortyment.
No, wydaliśmy sto dwadzieścia tytułów gier, klasycznych gier na kasetach. Wszystko to są wydania licencyjne, to nie są żadne samoróbki. Tak jak widać, tu nie wszystko oczywiście mamy ze sobą, bo część już się sprzedała, ale tak jak widać jest tego sporo. To są gry z epoki, czyli te, które ukazywały się w latach dziewięćdziesiątych. Oczywiście to nie jest koniec, bo zamierzamy wydać niebawem kolejną dziesiątkę tytułów, a w ogóle mamy przygotowane około dwustu tytułów do wydania. No i oczywiście jeszcze, jeżeli ktoś chce coś poczytać, Bytec, Top Secret, Tajemnica Atari, P S X Fan. Oferta jest dość bogata i cały czas się poszerza, także zapraszamy.
Czyli każdy głodny coś zje. Dziękujemy Ci, Jurku.
Dziękuję, do zobaczenia.